Chodzi nam o konkrety, o dobry projekt. Tylko łazienka, tylko kuchnia, tylko sypialnia. Obecność na budowie weryfikuje wszystko. Rozstrzał jest po prostu nieprawdopodobny. Jak wybrać architekta wnętrz? Dzień dobry, witam Was serdecznie. Karolina Szyszka i mój kanał wnętrzarski. Na tym kanale posłuchacie o tym, jak prowadzę własną pracownię wnętrz, grupę Nono, oraz o projektowaniu w ogóle, tak ogólnie, czyli o mojej największej pasji. W dzisiejszym odcinku poruszę niezwykle ważny temat, totalnie bazowy, totalnie podstawowy dla osób, które chcą współpracować z architektem wnętrz. Długo zastanawiałam się, czy nagrywać ten temat, bo z mojej perspektywy wydaje się być taki oczywisty. Jednak wiem, że nie jest on tak naprawdę taki prosty. Zwłaszcza dla osób, które architekta wnętrz poszukują na przykład pierwszy raz i nie mają w temacie doświadczenia. Jak wybrać architekta wnętrz? To, że warto dobrze wybrać, to już wiemy, a przynajmniej możemy się domyślać, że naprawdę warto postarać się o dobrego architekta wnętrz, ale jeżeli nie wiecie, nie widzieliście poprzedniego filmu, to zapraszam Was tutaj, klikajcie i dowiecie się, jakie są główne powody, dla których warto dobrze wybrać. Są one niezwykle ważne i dowiecie się, co się dzieje, gdy źle wybierzecie. Sześć konkretnych wskazówek, jak wybrać architekta wnętrz. Dzisiaj Wam to opowiem z mojej perspektywy, z perspektywy doświadczonego projektanta, osoby, która prowadziła współpracę bardzo pozytywne, ale też te takie trudniejsze. Wiem, na co zwrócić uwagę, żebyście Wy jako inwestorzy, właściciele nowych wnętrz, byli z tej współpracy zadowoleni. Dodam również, że kolejność wymienianych punktów jest nieprzypadkowa. Od najważniejszego do najmniej ważnego. E, oczywiście mówię z mojej perspektywy, jestem bardzo ciekawa, czy zgodzicie się ze mną. Pierwsza sprawa. E, jeżeli szukacie architekta wnętrz, to powinniście zwrócić uwagę na to, jaki on ma styl, w jakim stylu projektuje wnętrza. To jest temat bardzo ważny i też budzi wiele kontrowersji oraz e, wiele sporów. Bo tak, z jednej strony może się wydawać, że jeżeli jest architekt, który projektuje w różnych stylach, no to może być osobą bardzo wszechstronną, która ma duże możliwości. A jeżeli wybierzemy projektanta, który ma tylko jeden taki konkretny, wąski styl, stylistykę wnętrz, którą robi, no to to jest projektant, który bardziej jest ograniczony. Ja do tego tematu podeszłabym jednak inaczej. Oczywiście jest to branża kreatywna, więc uważam, że każdy projektant w danym stylu jest coś w stanie zaproponować. Ale przecież nie chodzi nam o jakieś tam rozwiązania, rozwiązania, które są podobne do czegoś, na wzór czegoś, tylko chodzi nam o konkrety, o dobry projekt. Uważam, że jeżeli macie konkretny styl, w którym chcecie stworzyć swoje wnętrza, to warto udać się do projektanta, który właśnie taką stylistykę proponuje. Przykład. Jeżeli kochacie wnętrza klasyczne, to nie chodźcie do architekta, który projektuje w stylu loftowym i odwrotnie. Więc e, szukajcie takiego projektanta, który w swoim portfolio ma wnętrza w waszym klimacie. Oczywiście są projektanci, którzy mówią, że okej, nie ma problemu, zaprojektujemy również e, tak czy inaczej. Ja uważam, że cały czas gramy o dobry projekt, nie o piętnaście jakichś tam spoko rozwiązań, tylko o jeden bardzo dobry. Więc idziemy do takiego projektanta, który wiecie, co Wam zaproponuje, który w portfolio ma rozwiązania dopasowane do Waszej stylistyki. Druga wskazówka przy szukaniu architekta wnętrz to zweryfikowanie jego doświadczenia. Temat niezwykle trudny. Wyobrażam sobie, że dla osoby, która nie zna się na branży, jest to bardzo trudne, by zweryfikować czyjeś doświadczenie. No bo jeżeli się na tym nie znamy, no to jak my możemy to zrobić? Myślę, że bardzo dobry research to podstawa. Przede wszystkim warto zapytać, dowiedzieć się, ile czasu, ile lat już projektuje. To jest temat na pewno ważny, bo też świadczy o pewnym doświadczeniu i pewnym dorobku w ogóle swoich projektów. Natomiast jednocześnie czas doświadczenia, czas pracy w zawodzie nie do końca może być wymierny, bo jeżeli ktoś na przykład pracuje dziesięć lat w zawodzie, może w tym czasie zrobić więcej projektów, być bardziej aktywny niż inna osoba, która pracuje też dziesięć lat w tym zawodzie i wykona tylko na przykład kilka projektów i realizacji. Następne pytanie powinno dotyczyć właśnie ilości projektów, które zostały już zrealizowane, wykonane przez danego projektanta. No to jest pytanie może dość proste. Odpowiedź chyba byłaby dość trudna. Teraz sobie tak wyobrażam, że jakby ktoś się mnie zapytał, ile projektów już mamy na koncie jako grupa nono, no to musiałabym to sprawdzić. Jest ich naprawdę masa, no ale da się to sprawdzić. Ja mogę z taką informacją wrócić do klienta. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o doświadczenie, to zweryfikowanie, jakiego kalibru to są projekty. Czy to są projekty, które odpowiadają na Wasze konkretne potrzeby, czyli na przykład jeżeli potrzebujecie projekt domu jednorodzinnego i pełnego metrażu dwustu metrów, to trzeba się dowiedzieć, czy w portfolio są właśnie takie tematy, czy to są na przykład pojedyncze pomieszczenia, bo niektórzy projektanci zajmują się bardziej pomieszczeniami pojedynczymi, tylko łazienka, tylko kuchnia, tylko sypialnia, inni właśnie działają bardziej kompleksowo, więc to warto sprawdzić pod kątem doświadczenia. Oraz najważniejsza kwestia, która zweryfikuje doświadczenie, myślę, że bardzo dobrze, to czy projektant, którego macie na celu, zajmuje się tylko częścią projektową stricte przy biurku, przy komputerze, czyli wizualizację, rysunki wykonawcze, czy jeszcze realizuje na przykład nadzory i bywa na budowach. Sprawdza, jak są realizowane jego projekty.
To są dwa etapy doświadczeń, które są moim zdaniem niezwykle ważne, żeby jako projektant posiadać kompletną wiedzę. Projektowanie tylko z pozycji osoby siedzącej przy biurku zdecydowanie może nam zagwarantować przepiękne wizje, przepiękne koncepcje, niezwykle fotorealistyczne wizualizacje, natomiast obecność na budowie weryfikuje wszystko. Jeżeli projektant również bywa na budowie i w swoim portfolio ma realizacje, przy których bywał, które nadzorował, w czasie których rozmawiał z wykonawcami, z wieloma branżami, to znaczy, że to jest ktoś, kto nie tylko umie zaprojektować, ale ktoś, kto rozumie proces realizacji. I tak projektuje, żeby mogło to być zrealizowane. Punkt trzeci, wskazówka numer trzy, która pozwoli Wam znaleźć idealnego dla siebie architekta wnętrz. Sprawdź, jak wygląda proces projektowania udanego projektanta. Może się wydawać, że każdy projektant realizuje wszystkie poszczególne etapy tak samo, to znaczy najpierw układ funkcjonalny, potem koncepcja wizualna, potem wizualizację, potem jakaś tam, e, jakiś plik rysunków wykonawczych. I wszyscy robią to samo, natomiast to jest tylko takie ogólne założenie. Warto wniknąć w te poszczególne procesy głębiej, tak żeby zrozumieć, jak to wszystko przebiega, kiedy podejmujecie jakie decyzje i kiedy jaki etap możecie zobaczyć i co w danym momencie już mieć konkretnie gotowego. Jest to niezwykle ważne, ponieważ właśnie dzięki temu możecie się dowiedzieć, kiedy podejmujecie ważne decyzje projektowe i na przykład ile macie możliwych korekt do wykorzystania. Ja generalnie jestem zdania, że korekt powinno być jak, jak najmniej. Przecież każdemu zależy na tym, żeby stworzyć jeden najlepszy projekt, a nie na przykład piętnaście takich sobie o jakichś dobrych. Więc to też wcale nie jest tak, że im więcej masz korekt do wykonania, tym lepiej albo tym gorzej. Generalnie chodzi o to, żeby nie było potrzeby wykonywania tych korekt. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która na przykład lubi kontrolować pewne rozwiązania, bardzo jest sprecyzowana co do wnętrz, które mają powstać, to może warto byłoby zapewnić sobie większą ilość korekt, tak żeby efekt docelowy był po prostu dla Ciebie satysfakcjonujący. Oczywiście dla projektanta też. I pamiętajcie, nie chodzi o to, żeby robić korekty w nieskończoność. Chodzi o jeden dobry projekt. Tak naprawdę ja jestem za tym, żeby nie było żadnej korekty, ale oczywiście tylko wtedy, kiedy projekt jest satysfakcjonujący dla inwestora i dla projektanta. Przykładowo nam w grupie Nono zdarzyło się w tym roku prowadzić taką współpracę, gdzie została zgłoszona jedna korekta i ona dotyczyła zmiany koloru krzesła w pokoju u dziecka. Także złoty klient, wspaniały, pozdrawiam. Punkt czwarty, bardzo ważny, zorientujcie się, jakie wartości wyznaje dany projektant. To jest bardzo ważny temat pod kątem na przykład materiałów, rozwiązań, które we wnętrzu będą proponowane. Bardzo ważne, żeby wasze wartości były zgodne z wartościami projektanta. Przykładowo u nas w pracowni e, zawsze bardzo namawiamy Was na drewnianą podłogę. Oczywiście większość z Was po prostu to drewno na podłodze chce mieć, ale jeżeli ktoś zdarzy się taki, kto jednak chciałby mieć syntetyczną podłogę w swoich wnętrzach, to my bardzo mocno namawiamy klienta do tego, żeby jednak zmienić na drewno. I teraz wyobraźmy sobie sytuację, że jest naprawdę mnóstwo takich elementów we wnętrzu, które mogą być dyskusyjne. I jeżeli nasze wartości nie będą zgodne z waszymi, to po prostu będziemy cały czas się przepychać i wszystkie wybory będą dużo trudniejsze, bo nie będziemy myśleć o podobnych wartościach. Punkt piąty. Sprawdź koniecznie, w jakim budżecie najczęściej pracuje dany projektant. Chodzi mi o budżet, który jest potrzebny na zrealizowanie wnętrz projektowanych. Jest to bardzo ważna kwestia. Pieniądze są tym elementem, który pozwoli nam zrealizować zaprojektowane wnętrza. Bez pieniędzy nic się nie wydarzy, będziemy mieć tylko piękną wizję wnętrz. Niezwykle jest ważne to, żeby już na samym początku współpracy z architektem porozmawiać o tym, jakie macie oczekiwania dotyczące budżetu, który chcecie przeznaczyć na realizację oraz on, jakby projektant, odpowie Wam, co w danych pieniądzach jesteśmy w stanie zrealizować. Wybierając architekta, możecie przeglądnąć jego portfolio. Architekt na pewno odpowie Wam na pytanie, w jakich budżetach najczęściej on się porusza, realizując właśnie takie jakości, jak widzicie w portfolio. Jeżeli podobają Wam się jego projekty, jego stylistyka, jego rozwiązania, to znaczy, że najprawdopodobniej to będą podobne budżety, które będą potrzebne do realizacji również Waszych wnętrz. Jest to o tyle ważny temat, żeby to wszystko uzgodnić, zwłaszcza na samym początku współpracy, ponieważ bardzo często pojawiają się różne informacje na temat pieniędzy potrzebnych na realizację. Niektórzy projektanci mówią, że za tysiąc złotych jesteśmy w stanie już zrealizować wnętrza i do takich wnętrz się wprowadzić. Inni mówią, że tysiąc złotych na metr kwadratowy to jest cena samego wyposażenia, ale bez wykonawcy, bez stolarza. Inni znowu mówią, że minimum potrzebujemy trzy tysiące złotych na realizację, do której po prostu możecie się wprowadzić i macie wszystko gotowe. A jeszcze inni, że zaczynają na przykład współpracę od minimum pięciu tysięcy złotych za metr kwadratowy. I pewnie każdy ma rację. Wszystko zależy od tego, jakich wy jakości we wnętrzu potrzebujecie, oczekujecie. Ważne jest to, by rozmawiać o pieniądzach od samego początku oraz żeby rozmawiać o nich w kontekście jakości, których oczekujecie.
Jeżeli na przykład ustalicie, że chcecie wydać trzy tysiące złotych na metr kwadratowy, to warto zapytać, co według projektanta jesteście w stanie zrealizować w tych pieniądzach. Czy to będzie podłoga drewniana, czy to będzie na przykład kamień na blacie w kuchni, o którym marzycie, jakiej jakości to będą baterie do łazienek, do kuchni. Dzięki temu od samego początku będziecie czuli się bezpiecznie i komfortowo z budżetem, który jest potrzebny do realizacji Waszych wymarzonych wnętrz. A projektant będzie wiedział, jakie oczekiwania budżetowe Wy macie. Mówię też o tym dlatego, że zdarzyło nam się, że klienci na przykład nie poruszali tematu budżetu. Już na początku współpracy, gdzie mieliśmy podpisaną umowę, oni stwierdzili, że chcą wydać dużo mniej pieniędzy na wnętrza, niż my realizujemy to w naszym standardzie. No i możecie sobie wyobrazić, jakie było rozczarowanie każdej ze stron, ponieważ my oczywiście chcemy spełnić ich oczekiwania jakościowe, no ale już wiemy z doświadczenia, że w tych jakościach nie jesteśmy w stanie zmieścić się w budżecie, którego oczekiwał klient. Ważne rzeczy, warto o tym rozmawiać, warto na to zwrócić uwagę. I szósty, ostatni bardzo ważny punkt. Nie bez powodu znajduje się on na końcu. Ostatnią moim zdaniem kwestią, którą powinno się brać pod uwagę przy wyborze architekta, to koszt za współpracę z tą pracownią, z tym projektantem. Przede wszystkim mam takie podejście do tematu, ponieważ wiem, jak wyglądają ceny na rynku projektowania wnętrz. Rozstrzał jest po prostu nieprawdopodobny. I jeżeli ktoś się nie zna na temacie, to myśli, że za to samo może zapłacić totalnie mało albo totalnie dużo. Natomiast różnice między tymi projektantami, czy też jakością projektów mogą być bardzo duże. Jeżeli tych kwestii, które podałam wcześniej, nie zweryfikujecie, a będziecie kierować się tylko ceną, to możecie po prostu źle trafić. Oczywiście nie twierdzę, że tańszy projekt jest dużo gorszy, bo nie zawsze tak przecież musi być. Dlatego warto tą cenę uwzględnić w swoich poszukiwaniach, natomiast najczęściej zapewne tak jest. Często tak jest, że jeżeli cena jest bardzo niska, może wynikać z tego, że jest małe doświadczenie u projektanta i projektant będzie uczył się na waszym temacie. Nie każdemu może to przeszkadzać. Dla niektórych to może być dobre rozwiązanie, więc warto na to zwrócić uwagę i świadomie podjąć decyzję. Inni chcą zapłacić więcej, ale chcą totalnie nie przejmować się projektem, ponieważ oddają temat w ręce fachowców i w ogóle nie weryfikują tego, co tam się dzieje, gdyż oczekują po prostu efektu finałowego i ufają w pełni doświadczeniu i całej wiedzy architekta. Pamiętajcie, że niezależnie od tego, jaka to jest cena za wnętrza, czy to jest dwa tysiące za projekt, czy to jest dziesięć, czy trzydzieści tysięcy i więcej, to najczęściej to jest około dwa do trzech procent Waszej całej inwestycji. Natomiast wartość płynąca ze współpracy z architektem jest ogromna, jest potężna i szkoda byłoby tą całą współpracę i jej jakość przepuszczać tylko przez pryzmat tych pieniędzy. Wymieniłam Wam dzisiaj sześć sposobów na to, jak znaleźć dobrego architekta, na co zwrócić uwagę. Pamiętajmy jednak, że to nie są wszystkie elementy, które trzeba wziąć pod uwagę. Jest ich więcej. Pomyślałam jednak, że zostawię tutaj miejsce dla Was. Może podzielicie się swoimi doświadczeniami. Ja mam już kilka pomysłów, ale poczekam też na Wasze komentarze. Dajcie znać, na co jeszcze zwrócić uwagę, gdy szukamy architekta wnętrz. Tymczasem pozdrawiam Was, dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że dzisiejsza wiedza będzie Wam służyć i dobrze wybierzecie architekta do swoich wymarzonych wnętrz. Pozdrawiam Was, do zobaczenia za tydzień.